We rowdy, shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy, shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Siemano, cześć i czołem, witam was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, to już drugi odcinek serii ShitzZone, czyli Strefa Gówna. Kochani, dzisiaj chciałem przedstawić wam grę Ardennes Offensive. Na pewno kojarzycie grę, Druga wojna światowa, te klimaty, pewno pomyślicie jakieś, o pewnie coś tam Call of Duty, Medal of Honor, coś w tym stylu, zajebista grafika, grywalność. Odpowiadam wam, nie kurwa, nie będzie takich rzeczy. Twórcą gry jest oczywiście nasz zajebisty Inkagold. Dobrze, że nawet to nie piszę. Inkagold stworzył tą zajebistą grę. Co by tutaj dodać więcej, kochani? Zaczynamy, bo nie ma czasu do stracenia. Pomińmy sobie to, proszę. Mission loading. Nie wiem, co tu ma się ładować, no ale dobra. Jedynka. Włączamy broń. I uwaga, i jednostrzałowiec. Kozak. Drugi tak samo. Reload. Kochani, słyszałem, że w tej zajebistej produkcji jest tak, że mamy powiedzmy 90% życia. I proszę bardzo, nikt nas nie strzela, życie samo nam ulatuje. Produkcja zasługująca naprawdę na mega uznanie graczy. Aha. Okej, jedziemy jeszcze raz. Okej, biegnie nasz jednostrzałowiec. Jep. Okej. Tu jest drugi, tak? Okej.
I ten kozacki ragdoll. Nie, no ta gra jest zajebista. Mamy kolejnego tekturowego bohatera. Kolejnego klona. Okej. O, już strzelają. Już i tak bez strzelania ulatuje nam życie. Reload. Ojebany, ile tu trzeba wywalić jednego magazynka, żeby go w ogóle dojechać, nie? Okej. Ile tu tych... Jak na razie idzie nam. Aha, i już nawet nie mam ammo. O, tutaj kolejny klon biegł. Na szczęście. O, okej. Kurwa. Ten sam dźwięk reloadu we wszystkich broniach. Na razie dwóch. Ale ten sam. Szybko trzeba zebrać te naboje, bo to będzie potrzebne. Oh yeah, mamy apteczkę. Wchodzimy tam na górę. Co my tam mamy? Tu w ogóle chyba nawet wejść nie można. A, można. Mamy kolejnych klonów chcących nas zaatakować. Nie no, produkcja jest zajebista. No nie tego celowałem, ale zabiłem drugiego. Ammo się skończyło, te... Okej.
O Jezu. What the fuck? Okej, i zapewne mam rozdupcyć ten czołg, tak? I ten efekt. O Jezu. Kozak gra, kozak. Nie powiem, naprawdę. Gra stoi na bardzo wysokim poziomie. Okej, no ale co teraz? Coś tutaj w nas strzela? Czy tak? Ale co? A! Pod napięciem, tak? Okej, mamy kolejnego klona. No nie. Zagrajmy jeszcze raz. Okej, wydaje mi się, że kochani jest to tak zwany crash, czyli po prostu gra jest tak zajebista, że podczas ładowania tych wszystkich zajebistych modeli i tym podobnych rzeczy po prostu nam się skraszowała, musimy ją uruchomić ponownie. Tak więc, żeby zobaczyć jeszcze raz, co tam trzeba zrobić, zrobię to. Zresetuję tą grę. Tak więc widzimy się za chwilę. Okej, kochani, ponownie ładuję to ścierwo. Zobaczymy. Trzeba zobaczyć, co ta gra jeszcze kryje przed nami. Okej, mamy jednego. Mamy drugiego. Mamy ten kozacki ragdoll. Okej, kolejna armia klonów tutaj nas atakuje. Jednak trzeba się dowiedzieć, co ta gra jeszcze przed nami kryje. Nie no, to jest dzieło w ogóle na miarę, nie wiem. No beczka stała koło niego, ale przecież go nie rozruchała, no po co?
Kartonowi ludzie. No to jest pomysł naprawdę kozacki. I pomyśleć, kochani, że ta gra kosztuje 30 zł na Allegro, ponieważ sprawdziłem po prostu, czy to ścierwo kosztuje drożej czy taniej niż Nina. Jak się okazało, gra o wiele gorsza, kosztuje jeszcze drożej niż nasza ukochana Nina, która dziełem zajebistym oczywiście jest. Nam się skończyło ammo, jak widać, tak. Dobra. Czy tu jeszcze będzie jakiś klon? Chyba nie. Dobra, zbierzemy ammo. Mamy 100% życia w tej produkcji. To jest w ogóle nie do zrobienia, no ale jednak. No, cały magazynek za chwilę na niego pójdzie, nie? Myślę, że jak się schowa za drzewem, to go nie widać. <clears throat> Tu jest jeszcze jeden. Okej. Wiem, że tutaj też mamy chyba granaty. I mamy ten zajebisty sprzęt, który za chwilę rozdupcy nasz czołg. I mnie samego. Wiecie co, kochani? Nie chcę grać w to ścierwo dalej. Zresztą nawet nie wiem, co ja bym potem mógł robić w tym dziele. Poza tym, oprócz napieprzania kolejnych klonów, nie ma chyba tutaj nic ciekawego do zrobienia. Ta gra to po prostu, no nawet nie wiem, co mam o niej powiedzieć. Ocena 1 na 10 jest idealną oceną. Jeszcze tutaj, jak widzicie w menu Ardennen. Natomiast podczas instalacji gry, jak i podczas, w ogóle chyba na pudełku nawet, pisze Ardennes. Widzicie, no to jest naprawdę kozacka produkcja. No ale wiadomo, to jest Inka Gold, tak?
Więc powiem wam tak, nie dotykajcie tego palcem, patykiem, po prostu gówna się nie tyka. Kochani, ja wam dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za obejrzenie drugiego odcinka serii ShitZone, czyli Strefa Gówna. Wpisujcie propozycje swoich gier do tej serii w komentarzach. Rozpatrzę każdą sprawę i wtedy będziemy kręcić kolejne materiały. Ja wam za dzisiaj dziękuję bardzo. I co? I na razie to tyle. Cześć.